Chcę Wam teraz opowiedzieć, nawet Wam tutaj przeczytam o pewnym badaniu, które było przeprowadzone za przyzwoleniem rodziców przez jedną z nauczycielek w czwartej klasie podstawówki, które mniej więcej polegało na tym, że miało na celu pokazać, które dzieci są bardziej utalentowane, z zielonymi czy z brązowymi oczami. I to jest sytuacja rzeczywista, to jest badanie naukowe, które możecie sobie nawet przeczytać w książce Psychologia sukcesu, zbiór technik i narzędzi dla doradców oraz prowadzących szkolenia. Lubię zawsze podawać też literaturę. Więc słuchajcie tego, bo Wam cytuję tak, jak to było zapisane w tej książce. W pewnej szkole za przyzwoleniem rodziców nauczycielka w czwartej klasie zrobiła pewien test. Powiedziała uczniom, słuchajcie, że badania wykazały, iż dzieci z zielonymi oczami są znacznie bardziej utalentowane niż brązowoocy. Tak? Czyli nauczycielka powiedziała grupie uczniom z czwartej klasy, że wiecie co, wyczytałam ostatnio, że ci, co mają zielone oczy, to są bardziej utalentowani niż ci, co mają oczy brązowe. No w ogóle co czuli w tym momencie ci brązowoocy, to nawet nie chcę sobie wtedy myśleć, prawda? <laughs> No i zgadnijcie, co się stało. W ciągu kilku tygodni oceny dzieci z zielonymi oczami znacznie się poprawiły. Oczywiście możecie wiedzieć, konsekwencja dalszego badania jest taka, że odwrotnie było, jeśli chodzi o wyniki w nauce z dziećmi z brązowymi oczami. Refleksja, wyciągnięcie wniosków należy już do Was. Kolejne badanie, i tutaj muszę Wam powiedzieć, specjalnie Wam je przyłoży, przy, przywołuję, bo ja lubię y, trochę taką kontrowersję w swoich szkoleniach. No to, to badanie rzeczywiście zatrzęsło posadami nauki, ponieważ to badanie przeprowadzono, kiedy robiono eksperyment dotyczący leków. No i zaraz Wam też je przeczytam, ale generalnie chodziło o to, który z leków jest bardziej skuteczny. Na tym polegał eksperyment. Ale słuchajcie, jakie były założenia tego eksperymentu. Czytam, żebym tutaj nic nie pomyliła. Studentów medycyny poproszono, aby wzięli udział w testowaniu działania nowych leków. Jeden z nich, który był zawarty w czerwonej kapsułce, opisano jako wyjątkowo skuteczny środek stymulujący, podczas gdy drugi, ten w niebieskiej kapsułce, miał być wspaniałym środkiem łagodzącym i uspokajającym. I teraz jest najważniejsza część tego badania. Bez wiedzy studentów zamieniono zawartość kapsułek i to w czerwonej umieszczono barbiturat, tak się nazywała ta substancja, a w niebieskiej amfetaminę.
Mimo to, słuchajcie wyników badania, ponad połowa studentów wykazała reakcje zgodne z własnymi oczekiwaniami. Ponad połowa studentów wykazała reakcje zgodne z własnymi oczekiwaniami, słuchajcie najlepszego, czyli dokładnie przeciwne do reakcji chemicznych, które lekarstwa powinny wywołać w ich organizmie. Bardzo ważna sprawa, nie było to żadne placebo. To jest bardzo istotna informacja. Studenci dostali prawdziwe lekarstwa. Co wy o tym myślicie? <laughs> Potęga myśli niesamowita. Agata pisze super przykłady. Dziękuję, Agata. Kochani, przywołałam dzisiaj Wam dwa przykłady naukowe. Można by powiedzieć banalne, pani ze szkoły, jak dużo takie badanie może zmienić w potencjale ucznia. Ja lubię takie badania, ponieważ jestem mamą i wiem po prostu, jak czasami dobre słowo może sprzyjać moim dzieciom, prawda? Pomimo tego właśnie, że oni myślą, że gdzieś tam odnieśli jakąś tam porażkę albo nie byli najlepsi i tak dalej, nie? Gdzie wcale oczywiście nie muszą. I drugie badanie, jak bardzo ważne, słuchajcie, tu chodziło o reakcję danego leku, o reakcję chemiczną, gdzie ponad połowa studentów była w stanie wykazać, prawda, całkiem, całkiem jakby inne reagowanie na tą daną substancję, tylko i wyłącznie poprzez swój sposób myślenia. I to są dwa badania i teraz oczywiście Wam zostawiam refleksję tego, żebyście zastanowili się, co Wasze myśli mogą zrobić z każdym obszarem Waszego życia. Ja nie mówię, że to będzie możliwe zawsze, ale jestem skora tutaj postawić taką hipotezę, ponieważ sama doświadczam w trakcie szkoleń, kursów metody Silvy, ale w ogóle pracy coachingowej z klientami, jak na przestrzeni roku, kiedy osoba jest w stanie na przykład pracować nad sobą biznesowo, bo tylko i wyłącznie zmienia swój sposób myślenia o sobie, wzbić się naprawdę na kolejny wyższy poziom rozwoju swojego biznesu. Nie będę Wam może mówiła o takich przypadkach, bo to nie jest kurs metody Silvy, ale sama mam na, ze swojego własnego szkolenia, ze, ze sali szkoleniowej osoby, które borykały się z ogromnymi, naprawdę ogromnymi problemami zdrowotnymi i dzięki pracy właśnie z umysłem były w stanie się po prostu z pewnych rzeczy wyleczyć. I teraz znowu, żeby nie było, niektóre osoby były również pod um, obserwacją jakby profesjonalisty, niektóre nie, ale teraz znowu do Was pytanie.
Czy my zawsze do końca wiemy, czyja zasługa to była? Czy to nie była zasługa naszego sposobu myślenia? Czy my tak bardzo nie skupialiśmy tej dobrej energii na sobie, że po prostu to uzdrowienie, większe pieniądze, świetna relacja, tak zwany cud medyczny do nas przyszło? Ja nie wiem, ja nie umiem udzielić odpowiedzi na to pytanie, po prostu nie wiem, ale dzisiaj zostawiam Was informacją, żebyście się nad tym zastanowili, pokazując dwa bardzo, uważam, fajne i ciekawe badania.